Cześć, wygrywamy trzy zero z Gwardią Wrocław. Wyrównany mecz, lecz końcówki były na naszej szali, że tak powiem. Eee, teraz w grudniu mamy jeszcze trzy mecze domowe. Zapraszamy wszystkich kibiców i dziękuję bardzo, że byliście licznie na tym meczu.
Wygrywamy trzy zero z Gwardią Wrocław, mecz zaległy. Na szczęście bez historii z naszej strony, cieszymy się, że zdobyliśmy trzy punkty. Dzisiaj nie zagraliśmy najlepszej siatkówki, ale właśnie no, te trzy punkty do tabeli są dla nas najważniejsze i że z tymi zespołami, z którymi mamy wygrywać za trzy punkty, wygrywamy za te trzy punkty bez straty seta. Wrócił do nas Patryk po kontuzji, tak naprawdę był z nami od samego początku i, i dla mnie to jest mega wsparcie i dla zespołu, że chłopak nie odpuszczał i cały czas z nami tutaj był na miejscu, także chciałbym mu z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować. Zapraszam na mecz z Będzinem w sobotę.
Cześć, jesteśmy po meczu z Gwardią Wrocław, wygranym trzy zero. Ech, nasz kolejny dobry mecz na naszej hali, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Po raz kolejny pokazujemy charakter na naszym boisku. Mecz i przeciwnik wcale nie był tak prosty, jak może się to wydawać, patrząc na wynik. Naprawdę to była ciężka robota dla nas i cieszę się, że szczególnie w pierwszym secie utrzymaliśmy koncentra- koncentrację i pokazaliśmy charakter. Jestem dumny z chłopaków, mamy swoje małe niedociągnięcia w drużynie jak zawsze, ale, ale wierzę, że z meczu na mecz będziemy to wszystko naprawiać i dążyć do tego, żeby tych punktów było coraz więcej.